No i witam was bardzo serdecznie w takich krótkich ogłoszeniach. Jak wiecie, rozpoczął się nowy rok szkolny i przez to ja będę teraz rzadziej wrzucał materiały, nie będę już nimi tak spamował jak w trakcie wakacji. O, tylko będzie ten taki system, że no filmy będą się pojawiać rzadziej, tak jak było to pod koniec wakacji, kiedy to miałem jakieś ważne swoje prywatne sprawy i nie mogłem ich robić. Teraz nie mogę ich robić z powodu tego, że mam lekcje tam powiedzmy do 14, potem mam jakieś dodatkowe zajęcia, czasami chcę się z kimś spotkać ze znajomych i tak to właśnie wychodzi, więc no na razie muszę się uspokoić z tym spamowaniem materiałami, zwłaszcza że no jeszcze ostatnimi czasy YouTube i czy tam YouTube, YT nie chce ze mną współpracować i filmiki, których nie przetworzę na mniejsze formaty, czy tam na RMVB, tak ogólnie, żeby mniej miejsca zajmowały, no nie chcą się wrzucać poprawnie, nie ma w nich dźwięku. Nawet czasami te przerobione mają jakieś problemy z grafiką i tym podobnymi, co mogliście zauważyć w ostatnim materiale z DLC do Mass Effecta. Także jak mówiłem, teraz materiały będą się pojawiać rzadziej. Postaram się, żeby były tak raz na 2, góra 3 dni. Jak będę miał tylko okazję, to coś dla was będę nagrywał. Co konkretnie? No będzie teraz taki prosty plan, to jeszcze będziecie mogli zobaczyć tam gdzieś po boku, konkretnie po prawej stronie na moim kanale. Aktualnie zajmuję się tym DLC do Mass Effecta, przed chwilą nagrałem drugi odcinek. Odcinków ma być 6, tak jak mówiłem, więc z tym się zajmiemy. A potem co? No mam cztery serie, więc następna gra, którą się zajmę, którą postaram się dokończyć, będzie Assassin. Tak. Nie będę już tak robił na przemian, ma raz materiał z tego, raz materiał z tego, nie. Polecimy Assassinem, żeby go ukończyć, potem weźmiemy się za Half-Life'a, w międzyczasie gdzieś będę wrzucał jakieś, jak zwykle, losowe gameplaye i Dead Cyborga, którego tam mam. Jak coś wpadnie, to może jeszcze z Call of Duty coś nagram z przyjaciółmi, może coś z tego Splinter Cella, który się nie spodobał, ale co z tego, to jest mój kanał, będę nagrywał to, co mi się żywnie podoba. No, a potem co potem? Na październik mam, czyli za miesiąc, jest zaplanowana premiera Lego Lord of the Rings. Ja szanuję tą serię, przeszedłem każdą część z tych wersji Star Warsowych, naprawdę mi się podobały, to ma być jakaś tam mega innowacja i tym podobne rzeczy w tej grze. Obiecałem jakieś cuda na kiju, więc zaciekawiło mnie to, kupię, będą jakieś gameplaye. Potem listopad, czyli wychodzi Assassin Trójka, z tego też będą gameplaye. No głupio, że nie zdążyłem zrobić tych pozostałych dwóch części o Ezio i tą dwójkę jeszcze też robimy, jesteśmy w jej trakcie, ale no tak wyszło, no, nie będzie wam to chyba przeszkadzać, jak będę wrzucał jakieś gameplaye z tej gry, bo całego let's playa no nie mam zamiaru. Właśnie ja chcę się nacieszyć tą grą, jednak nie, stwierdziłem, że nie potrafię tak nagrywać gier, których nie przechodziłem, muszę najpierw to zobaczyć, żeby wiedzieć, co mnie czeka, żebym mógł sam to najpierw doświadczyć, a dopiero potem się z wami dzielić tym.
No i właściwie to byłoby już chyba na tyle. Więc teraz tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, subskrypcji. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie.